Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest on Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest, a gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Niedziela Chrztu Pańskiego. Chciałbym dotknąć sprawy związanej z tą łaską, jaką jest chrzest i skutkami tego i przeszkodami, które nie pozwalają na rozwinięcie tej łaski, która w nas została zdeponowana. Muszę przyznać, że ilekroć chrzczę, zdarza mi się teraz coraz rzadziej, ale ilekroć chrzczę, to kiedy dokonuje się ten akt obmycia, czyli ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna Ducha Świętego. Amen. Zawsze mam taką we mnie dudni to słowo: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. W każdym z nas to zdarzenie miało miejsce. To kiedy byliśmy ochrzczeni, jeśli byliśmy ochrzczeni oczywiście, to niebo się rozwierało i byliśmy włączeni w tę przybraną rodzinę Bożą. Jesteśmy przybranymi synami. Proszę zwrócić uwagę na wstęp do Ojcze Nasz, który dzisiaj będzie recytowany, czy tam śpiewany. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. I to jest pewien rodzaj pewnego <clears throat> takiej łaski, która jest dla nas, którą każdy z nas otrzymał. Natomiast oczywiście, kiedy to się kończy, to niebo się zamyka i życie płynie swoim trybem. I jedni zakopują tę łaskę, inni z nią pracują, inni współpracują, nie współpracują. Ja chciałbym podjąć kilka takich punktów, które może spróbujecie się w nich odnaleźć. Postaw, mechanizmów, które nie pozwalają na to, żeby ta łaska w pełni rozkwitła w nas.
Jeszcze tylko chciałbym zwrócić uwagę na scenę z Matką Bożą, kiedy w Łukasza czytamy, że anioł Gabriel jej zwiastuje i tak dalej, i tak dalej, i później na samym końcu tego zwiastowania jest napisane: i odszedł od niej anioł. Czyli jest moment tego rozwarcia nieba, później odchodzi anioł i co robi Maryja? Maryja nie siedzi w celi, nie trzęsie się ze strachu, a grozi jej ukamienowanie ze względu na to, że może być podejrzana o cudzołóstwo, tylko udaje się do Elżbiety, która jest brzemienna, i przechodzi przez granicę, przez okolicę górską. Zresztą do tego nawiążę pod koniec. Odszedł od niej anioł, ale to, że odszedł od niej anioł, to wcale nie znaczy, że on nie otrzymał tej łaski. I podejmuje wysiłek, żeby z nią współpracować. No i pierwsza przeszkoda, jaka stoi może stać na tej drodze, to jest, moi mili, to jest własna wizja życia. Czyli coś takiego, kiedy to ja mam, ja wiem, co jest dla mnie najlepsze i ja wiem, co jest dla mnie najbardziej, co mi da szczęście. Częstokroć są to miraże, częstokroć są to miraże i kiedy człowiek już zdobędzie na przykład coś, co tam sobie wymyślił, że to mu da szczęście, na przykład, nie wiem, osiągnie jakąś pozycję społeczną, czy sobie coś sobie kupi, czy cokolwiek innego zrobi takiego, to się okazuje, że to jest puste i trzeba szukać czegoś nowego. Jeśli człowiek nie ma w sobie pełni, to szuka tego na zewnątrz. Znam takiego człowieka, który jest notorycznym frustratem. Już tak sobie ubzdrał, a uparty jak osioł. I ubzdrał sobie, że to nazwał sobie i co to mu szczęście przyniesie i co go Pan Bóg koryguje, to on Panu Bogu mówi, to jest takie, wiecie, troszeczkę w drugą stronę. Jak Pan Jezus mówi w Ogrójcu, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie, to to jest dokładnie na odwrót. Nie Twoja, ale moja wola niech się stanie. Niech to będzie po mojemu. Jak ma być nie po mojemu, to sobie tak poukładam te klocki, że to ma być po mojemu, tak nie jest nie po mojemu, to tym gorzej dla klocków. No i wtedy mamy no kichę, no bo tak nie ma współpracy z łaską. Jest to memłanie po próżnicy tymi siłami i to się gdzieś tam rozmywa na drobne. Pierwsze. Drugie to jest sędzia nielitościwy. Czyli to jest taki człowiek, który wali wszystkich młotkiem po głowie w okolicy i siebie też. To z reguły wynik z tego, że miał surowe wychowanie, jeśli ojciec może gdzieś tam go młotkiem tym po głowie walił i wali wszystkich wokół też po kolei, ponieważ tak jest, no po prostu ma taki, no tak się nauczył i myśli, że to tak, w taki sposób to trzeba robić, tak, że na przykład siebie musztruje i wokół wszystkich wokół musztruje, albo siebie nie musztruje, ale wokół wszystkich wokół musztruje, młotkiem po łbie, tak, żeby wiedział, jak chodzić, tak? I tutaj sobie przypominam taką scenę, Scenę sobie przypominam z filmu Fatima, bardzo ciekawy i tam jest kilka takich wątków bardzo interesujących. To jest ten najnowszy film, oparty na faktach i na wspomnieniach siostry Łucji. I tam jest taki moment, kiedy Matka Najświętsza mówi do tych dzieci, słyszy tylko Łucja i Hiacynta, tego nie słyszy Franciszek i mówi, żeby przestańcie obrażać Boga, nawróćcie się, odmawiajcie różanic i czyńcie pokutę. Mówi to delikatnie, subtelnie, nie wali siekierą między oczy, nie wali młotkiem po łbie, za przeproszeniem, tak? Słownym młotkiem, po prostu delikatnie. Mówi, trzeba się nawracać. To jest twój wybór. Chcę, żebyś był szczęśliwy, żebyś był dzieckiem Bożym, tak jak Pan Bóg to zamierza. A Pan Bóg najlepszy ma plan wobec ciebie. No ale może być tak, że człowiek tym młotkiem próbuje sobie ten plan sobie po własnemu ustawić. Trzecia to jest, moi mili, to są tak zwane złe komunikaty. Czyli jesteś niedojdą, nic z ciebie nie będzie, nic nie jesteś wart, dzieci i ryby głosu nie mają, co wolno wojewodzie, to nie tobie, mości panie. Tak, nie mogę stąd powiedzieć końcówki tego określenia, ale większość podejrzewam zna to i tak dalej, i tak dalej. To są złe komunikaty. Jeśli ktoś się zaczepi na złym komunikacie, jak na krzywym bosaku, to może tak jechać na tym krzywym kursie, że do niczego się nie jest zdatny, do niczego się nie nadaje i nic z niego nie będzie. I zapomina, że jest dzieckiem Bożym, że przyszedł, że Pan Bóg za nim stoi, że go wspiera, że go prowadzi. Bo czasem to jest owo doświadczenie traumy. Wspominałem o tym w czwartek, kiedy, krótko powiem, doświadczenie traumy polega na tym, że jeżeli, powiedzmy, że życie płynie takim strumieniem rzeki i w normalnym układzie, kiedy to wszystko idzie zdrowo, to człowiek ma szeroką perspektywę oglądu. Patrzy, tu kwiatek, tu ptaszek, tu niebo, tu słońce świeci i tak dalej, i tak dalej. Przecięcie traumą, jakimś trudnym, bolesnym doświadczeniem powoduje, że jest słabość wewnątrz. I kiedy pojawia się okoliczność, która odwołuje się do tej słabości, to ten człowiek traci równowagę, wpada w lęk, przypomina sobie, nie jesteś, niczego się nie nadajesz, nic z ciebie nie będzie, to, to, to i to. I ten krzywy bosak powoduje, że też człowiek się zaczyna kręcić w tym wirze, traci perspektywę i koncentruje się na tym swoim lęku.
Patrzy z perspektywy, że ja jestem przecież od Pana Boga wyszedłem, że mnie Pan Bóg prowadzi, że mnie Pan Bóg podtrzymuje, etc., etc. Po prostu zaczyna się po prostu trząść o siebie, tracąc kompletnie rezon. To jest doświadczenie traumy. Trzecie, czwarte, to jest perfekcjonizm, to jest pewien moment ten mechanizm, kiedy ja muszę wszystko zrobić doskonale, bo jak nie zrobię doskonale, to mnie po prostu nie będą szanować, nie będą mnie kochać, nie będą mnie zauważać, nie będą mnie brać pod uwagę. Tak jakby to był jakby Pan Bóg, jak ja bym w ogóle z proces pod ogona wyleciał. Jak ja bym w ogóle był poza, nie wiem, z sufitu się wziął, żeby ten Pan Bóg mnie nie jest, że ja nie jestem tym dzieckiem Bożym, że ja się wziąłem skąd, że ja się wziąłem z pstryknięcia palcem. To jestem od Bożego miłości wychodzę i to przypominam wam o Jeremiasza, zanim pojawiłeś się w łonie matki, znałem cię. Choćby cię później w psalmie, choćby cię matka i ojciec opuścili, ja cię podtrzymam. Ale żeby to można było w sobie, no powiedziałbym, pielęgnować, no to trzeba pewnego trudu, ale na koniec o tym powiem. Kolejna przeszkoda to są złe przyzwyczajenia. Złym przyzwyczajeniem to tak zwane przyzwyczajenie druga natura. Złym na przykład przyzwyczajeniem jest spóźnianie się. Na przykład spóźniam się na mszę świętą i może mi się zdarzyć okazjonalnie, ale jeśli jak się spóźniam habitualnie, to ja habitualnie, czyli zwyczajowo pozbawiam się części łaski Bożej, na przykład oczyszczenia z grzechów na samym początku, kiedy mamy ten spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, to jest moment, kiedy oczyszczamy naszą duszę z grzechu powszedniego. I cała ta, powiedziałbym, cała msza święta ma swoją pełnię. W związku z czym, jeżeli ja celowo albo habitualnie, czyli z przyzwyczajenia się spóźniam, to ja habitualnie przyzwyczajenia, nie reflektując, nie podejmując wysiłku nawrócenia, porządku ze sobą zrobienia, po prostu wchodzę w taki układ takiej wady, bo to jest wada. Złe przyzwyczajenie to jest wada, tak jak dobre przyzwyczajenie to jest cnota. I kolejna, to jest chyba ostatni, który chciałbym ruszyć, to jest PR-owcy. PR, czyli dobrze wypaść. Tak? Osoby, które tu czytają, wiedzą, jak znają w większości, że trzeba sobie przełamać barierę nieśmiałości. Tak? Gosia, Anna, znacie, wiecie doskonale, wszyscy ci, którzy tutaj występują przy pulpicie, wiedzą, musieli pokonać tę swoją nieśmiałość czy trudność, że się pomylą, że może coś nie wyjdzie, może tak czy inaczej. Stanąć przy takim gremium, przy takim audytorium licznym, to jest naprawdę, to jest challenge, to jest wyzwanie. Niby każdy ma maturę i każdy czytać umie, ale stanąć tu i przeczytać, to jest też, no, to jest wyzwanie. I <clears throat> przyznaję, że Z takim wyzwaniem ja się zmogłem wczoraj, dlatego że, <clears throat> a właśnie odnośnie do przyzwyczajeń, odnośnie właśnie do zamykania drzwi. Bo w środę miałem taką sytuację, że miałem wypadek, który ma zresztą drugie dno mistyczne, duchowe, ale o tym kiedyś powiem, na pewno o tym powiem, ale to musi sprawa dojrzeć do tego, żebym wam o tym powiedział. Miałem wypadek. <clears throat> Znaczy wypadek, bo to jest szum niepowiedziany, no ale kiedy po kole biblijnym pojechałem do siebie na skwer, szedłem przez ciemny refektarz, było zgaszone światło, mieszkam tam 13 lat, znam wszystkie kąty, praktycznie rzecz biorąc, zawsze drzwi są zamknięte. Ale ktoś zapomniał o tej zasadzie, <clears throat> przepraszam, kulturalnych ludzi, <clears throat> zamykanie drzwi nie trudzi. Ja zamykam za sobą drzwi. No i ktoś u mnie tak sobie nonszalancko, z taką dezynwolturą zostawił te drzwi na wpół uchylone. Ja idąc z paczkami, nie miałem ochrony, władowałem się na te drzwi czołem. W czwartek mogłem odprawić, bo mi obrzęk zszedł, bo jak walnąłem, to po prostu to od razu czułem, że oka nie mam. To po prostu to był moment, jak mi rosło. <clears throat> Ale w czwartek to odprawiłem, to w miarę tak, to ten obrzęk zszedł i tak dalej, i tak dalej. W czwartku na piątek, budzę się w piątek rano, patrzę, ja mam po prostu czarne oko, śliwa. Idę do Filharmonii na drugi koncert Rachmaninowa i na Symfonię Mendelssohna z moją rodziną. Idziemy, żeby się ukulturalnić. Ja mówię, jak ja mam się pokazać z tym okiem w tej Filharmonii? Oni mówią, daj sobie spokój, nie zakładaj okularów, założysz maskę, nic nie będzie widać. No i rzeczywiście tak było, było ciemno i tak dalej. Ale jak ja się pytałem, co zrobić z tym fantem, to ktoś z moich bliskich, kto mi powiedział, a idziesz w koloratce? Ja mówię, no nie, idę w koszuli takiej białej ze stójką. No to spoko. Ale jak usłyszałem tę koloratkę, mówię, Boże, w niedzielę ja mam przecież trzynastkę. I ja z tym limem muszę wystąpić przed tymi ludźmi. No i jest wahanie. Przyjechać czy nie przyjeżdżać? O, jest wahanie. No i jest kwestia tego PR-u. Wchodzi, wczoraj czytam jak zwyczajowo Tomasza Kempis z wzorem rotmistrza Pileckiego. Codziennie praktycznie czytam jakiś tam fragment z naśladowania Chrystusa. Wczoraj otwieram następny rozdział. Nie przejmuj się tym, co będą o tobie gadać.
No i <laughs> tak mnie wzięło, mówię, trudno, przyjeżdżam. Nie ma to tamto. I kiedy pojawiają się te trudności, kiedy pojawiają się te mechanizmy, ja wspomniałem tylko 7 chyba, czy 6, ale ich jest więcej. Tych przeszkód, które stawiać będzie zły duch na różne sposoby, po to, żebyśmy my przestali być i czuć się dziećmi Bożymi. Czyli żebyśmy się przestali czuć zaopiekowani, przyjęci, brani pod uwagę i zatroskani. Wszystkie włosy na twojej głowie są policzone, mówi Pan Jezus. I kiedy się pojawia taka czy inna przeszkoda, czy kiedy pojawiają się takie czy inne mechanizmy, czy pojawiają się takie czy inne trudności, to najlepszym sposobem jest tak zwany antiretikos. Antiretikos to jest taka metoda duchowa, którą wymyślił Ewagriusz z Pontu. To był eremita, jeden z mistrzów życia wewnętrznego. Otóż on myślał, żeby znać kilka wersetów, jakieś słowo z Pisma Świętego, które mnie wspiera. I kiedy przychodzi zły duch, w jakiejkolwiek formie, z tych, co wymieniłem i oprócz tych, których nie wymieniłem, kiedy ja jestem oskarżany i w jakikolwiek sposób jestem pozbawiany godności bycia dzieckiem Bożym, to proponuję za Ewagriuszem z Pontu powtarzać sobie jakiś fragment. Nie wiem. Pan jest moją siłą, twierdzą, ucieczką w dniu mego ucisku. Wielbię Cię, Panie, dziękuję Ci, Panie, że mnie stworzyłeś. Kim jestem, Panie, że się o mnie troszczysz? Bądź mężny i dzielny z Jozuego. Którykolwiek psalm, jeśli nawet nie mamy takiego, dobrze byłoby mieć takich kilka w zanadrzu, takich wziętych z Pisma Świętego, a więc namaszczonych Duchem Świętym i ogniem, że jak przyłazi to złe, to żeby po prostu piżgnąć za przeproszeniem między oczy tym mieczem i żeby poszedł tam, gdzie jest jego miejsce. Ale po to, żeby można go było wyprosić z twojego umysłu, z twojej duszy, trzeba taki oręż mieć. Trzeba mieć ten swój kołczan zaopatrzony w to słowo, które ma swoją moc sprawczą. Może być to imię Jezus. Przecież imię Jezus to jest słowo, które oznacza Bóg zbawia, Bóg uwalnia. Może być tak, że ja mogę powtarzać to imię Jezus w ramach modlitwy serca. Kiedy powiadam Jezu, Jezu, Jezu. Nie Jezu jako przecinek, tylko Jezu jako ktoś, kto mnie wspiera, ktoś, kto mi pomaga i który pozwala mimo to, żebym ja był dzieckiem Bożym.
To wszystko wymaga trudu. Wracam do początku. Matka Boża wyszła, chociaż odszedł od niej anioł. Wyszła i poszła przez góry, przez krainę górzystą, a więc musiała pokonywać przeszkody. I naprawdę wiem, że to trzeba pokonywać przeszkody w sobie, wokół siebie. Ale podstawowym elementem jest to, żeby nie zapominać, kim się jest. A jest się dzieckiem Bożym, czyli kimś umiłowanym, jedynym, niepowtarzalnym. I to stało się podczas chrztu. Jesteś moim synem umiłowanym, moją córką umiłowaną. W Tobie mam upodobanie. Pamiętajcie o tym i nie dajcie sobie tego wyrwać z serca. Amen.